Pójść zobaczyć nasz krótki spacerek na grzyby? Ale będę chodził nie za mamą, dobrze?
Dobrze.
Tylko nie tutaj.
Tylko patrz pod nogi.
Ja powiem, czy widzieliśmy, czy nie.
Dobrze.
Co widzieliście?
Trawę.
Trawę? Trawę to bez chodzenia po lesie widziałem. Nie musiałem iść do lasu.
Dobra, idę zobaczyć na krótki spacerek.
To idź.
Nie będę wchodził aż z lasu. Na krótki spacerek pójdę. Po grzyby.
Po jakiego borowika tam leziesz?
Po grzyby.
Aha.
A borowik to grzyb.
Tak?
I to też las, idzie sama przez las z psem.
Mm.
Takim jeszcze.
Obronnym.
No.
Jeszcze się groźnie nazywa. Betty Bie. Znalazłeś?
Znalazłem.
O, ja znalazłam lisa, zobacz, jaki lis.
O, lis mnie atakuje!
Przepraszam, ale mały jest nie.
Lis! Widzisz? O, <laughs> mówiła!
Bułkę ci zjadł.
Przepraszam bardzo.
A nie szkodzi!
Niech już zje.
Messi.
No niech zje!
Niech już zje.
A.
Mówiliśmy, że to lisy lubią najbardziej. Mówię. Super!
No, no jest super, bo nie powinien, a po drugie sam nie powinien w ogóle jeść.
Co?
No już nie masz coś, no.
Oj, oj, z głodu umrzesz.
Jest jeszcze bułka jest, taka inna, ale jest, nie martw się.
Przecież mówiliśmy, że lisy lubią najbardziej bułki z Biedronki.
Przecież wołałeś lisa na bułkę.
Wyczuł.
Miałem rację.
Ale niedaleko jest McDonald's.
Wyczuł z daleka ten lis, widzisz?
No to jak to teraz się ludźmi już nie ma co interesować, bo już bułkę zjadł. Naprawdę przepraszam.
A nie szkodzi, na zdrowie.
No na zdrowie to nie wiem, czemu wyjdzie. Coś jeszcze byś chciał?
A jak zaatakował? Od razu do bułki poleciał.
Chwycił bułkę, rachu, ciachu, to jest pies myśliwski. Od razu polował bułkę.
Tak, od razu.
No jeszcze mały nie wie co jest, na razie na bułki poluje.
No to coś innego znalazłem, nie znalazłem grzyba.
A co znalazłeś?
Tadam!
Żołędzia? Oho.
Dwa, tylko że jeden uciekł z domu.
Chodź lisie, już zjadłeś, tak? Zaraz zobaczymy, komu coś zjesz znów. Ale papierosy to nie.
O, papieroska jeszcze pewnie.
No. Chodź tu, gdzie po ubraniach, tak?
<laughs> Teraz popiłby. <laughs> Dobry węch ma.
No.
<laughs>
O, pieniądze państwo gubią.
O,
O.
O,
dziękuję.
Idziemy, nie, bo ty wiem, nie pójdziesz już teraz od
a to moje.
A to moje.
państwa.
Moje, bo ja tam siedziałam.
Messi? Ty zjadłeś? No. Podziękuj ładnie.
Na zdrowie, do następnego razu.
Chodź tu, wariacie. Chodź. Do widzenia.
Do widzenia.
A nie, to twoje, bo ty...
A mamusiu, mam nową bułkę.
No co, żałujesz liskowi bułki?
Kupimy ci dzisiaj bułkę, no. No piesek sobie zjadł bułkę. <laughs>
Ale to nie jest śmieszne.
<laughs> Nie płakać będę.
Oj, Mateusz.
Proszę, moje idź nową bułkę.
Już lecę.
Teraz, w tym momencie? No taka przygoda fajna była.
Ale chciałeś dać lisowi, no to widzisz.
Idę.
A mówiła mama, to czy ty mówiłeś, że to lisy lubią najbardziej? <laughs> Jak się rzuci?
A mogę jeszcze iść na krótki spacerek?
Możesz.
<laughs> To było dobre.
Tylko pominęłam.
To było dobre.
Już nie ma co pilnować.
<laughs> Ale to było świetne, naprawdę.
Ale capnął.
Super przygoda.
No to tylko pójść pominął i tylko, że wiatr mi za ten nie zjadł. Ale nic.
Ale to było piękne, naprawdę.
A może powinien może dodać, że nie zjadł?
Dobrze.
No to już się przestać, no to nie jest
Ale...
No to
śmieszne.
Mateusz, nie będę płakał.
błagam, Mateusz, to nie jest śmieszne.
Bo jeśli przez Biedronkę kupię ci 10 bułek i każę ci je zjeść. Biedny, wygłodzony. Lisek se pojadł. Ale widzę taki... <laughs> Jak ciapno. Nie, to było super, naprawdę. To było...
Idę na drugi spacer.
Cześć.
A idę tam odwiedzić drzewko.
Tato!
No.
Chyba coś znalazłem.
Co tam znalazłeś?
Jakiś duży prezent. Dla syneczka.
Dla mnie?
Już nie musimy szukać lisa.
No co tam tatuś ma dla mnie ciekawego?
Taki wąż pluszanka.
Wąż? Ja się boję węża.
Ale pluszanka. Tadam!
Jaki wąż, ho, ho.
A to głowa.
Mhm, fajny.